Cześć, witamy Was w studiu Biker Budzyk, w studiu plenerowym, gdzie prezentujemy dzisiaj rower od Bianchi. Jest to model, Damianie,
To jest Bianchi -VERTIC FX Type 9.1. Tak, wyszliśmy troszeczkę na powietrze, trochę Summer Edition postanowiliśmy zrobić dla Was. Mieliśmy takie sugestie w komentarzach. Myślę, że i niedługo wsiądziemy na te rowery. A dzisiaj w plenerze przedstawiamy Wam bardzo fajnego fulla od Bianchi.
fulla elektrycznego.
Tak, trzeba to zaznaczyć, no widać to, ale zaznaczmy to, że jest to full elektryczny, który ma w sobie kilka smaczków, które chcemy Wam przybliżyć. Model, który miał premierę w czerwcu tego roku i chcemy Wam go przedstawić.
Tak jest, model nietuzinkowy, bo też jego wygląd, jego geometria, kształt ramy na pewno odbiega od produktów konkurencji. No, rzuca się też w oczy tutaj, szczególnie w świetle dziennym, tak, słonecznym, lakier, który no, prezentuje się bardzo fajnie. Jest to lakier metalizowany oczywiście, nieco jaśniejszy przód, ciemniejszy tył, no i duży napis żółty Bianchi. No, wszystko to prezentuje się bardzo ciekawie.
Tak. Ogólnie patrząc na ten rower, nie patrząc, nie zwracając uwagi, nie znając się na komponentach, już sam lakier nam sygnalizuje, że jest to premium. Wygląda to po prostu na bogato, tak? I przyciąga oko. Do tego dodamy, że jest postawiony na silniku Bosch CX Comp, gdzie mamy 85 Nm i w końcu mocniejszą baterię 800 Wh, która nam powinna zapewnić 100 km w terenie zasięgu. No to jest się przy czym bawić, tak?
Tak, no rower, który przeznaczony jest do jazdy w terenie pogórskim, terenie, trudnym terenie, no bo też na to wskazują nam tutaj opony o szerokości aż 2,6. No myślę, że zrobić 100 km po górach, nawet elektrykiem, no jest nie lada wyzwaniem, a ten sprzęt nam to ułatwi.
Tak, jak wspomniałeś już o oponach, no to jak Bianchi tej klasy, to i Pirelli. Tutaj mamy Pirelli Scorpiona właśnie w szerokości 2,6.
Mamy widelec RockShox Lyra o skoku 150 mm, oczywiście z tłumieniem olejowo-powietrznym. I tak samo, jeżeli chodzi o damper, damper jest to Deluxe Select, również od RockShoxa, również o skoku tylnego zawieszenia 150 mm.
Również od RockShoxa. Tak jest. Smaczki w tym rowerze. Na pewno cały ten osprzęt od Boscha, tak? Również bateria jest Bosch. Także to też warto wspomnieć, że nie, że dostajemy wyświetlacz z napisem Bosch silnik, a bateria byle jaka.
Tak, to jest dosyć istotne.
Tutaj wszystko jest marki Bosch, także to gwarantuje na pewno dobrą jakość układu elektrycznego.
Mhm.
<clears throat> Jeśli chodzi o napęd, Damianie, co tutaj dostajemy o napęd manualny?
Mamy SRAMa Eagle'a NX-a. Jest to kaseta z zestawem 1050.
Mhm.
Jeżeli chodzi o korbę, jest to FSA.
Kaseta oczywiście 12-rzędowa.
Kaseta oczywiście 12-rzędowa. Jest to pewna oszczędność, nie ma co ukrywać, bo jest to jeden z podstawowych osprzętów.
Mhm.
Jakby nam się to rekompensuje na przykład tą baterią Boscha, a nie jakąś zastępczą, tak?
Mhm. Dostajemy inne komponenty lepsze po prostu.
Tak. Przyjrzymy się na kształt tej ramy, tego roweru. Warto zaznaczyć, że główka sterowa ma kąt 64,5, około 64,5 stopnia, natomiast rura podsiodłowa to jest 77 stopni.
Mhm. Jak to wpływa na jazdę?
Co to oznacza? Ten rower znacznie lepiej podjeżdża, znacznie pewniej względem poprzednika z tej serii. No i znacznie więcej wybacza nam na zjeździe.
Mhm.
No możemy się, że tak powiem, bez konsekwencji i bez wielkich umiejętności tak fajnie zabawić i ten rower nam to umożliwi.
Więcej wybacza błędów. No jak już mówimy o zjazdach, no to warto by się zatrzymać w połowie czy na końcu tego zjazdu, <laughs> jak już się rozpędzimy.
Znaczy warto mieć pewność, że jak będzie trzeba wyhamować, to nas wyhamuje, a za hamowanie odpowiadają nam tutaj SRAMy DB4, czterotłoczkowe zaciski i co świadczy o tym, że podchodzą poważnie do hamowania z przodu i z tyłu jest tarcza 203, także z tyłu również, z przodu i z tyłu, także
Czterotłoczkowe. Mhm. Z tyłu również. Także te hamulce na pewno zatrzymają ten rower. Jeszcze tak sobie zerkamy tutaj na sloty, jakie są, tak? Z przodu widzę, że jest slot do mocowania błotnika.
<laughs> tak, to jest ciekawe,
Takiej lotki, można powiedzieć, ale z tyłu mamy nawet miejsce na bagażnik czy stopkę, tak? Także ten sprzęt nawet dla ambitnego amatora, który będzie chciał go wyposażyć sobie w osprzęt turystyczny, jak najbardziej, tak?
że rower na takich komponentach, który ma fajną geometrię, Jednocześnie jest tak uniwersalny i casualowy, że możemy tym rowerem, no nie wiem, zamontować sobie stopkę.
Mhm.
Wiele mam zapytań przy zakupie dowolnego fulla, czy jest możliwość zmontowania stopki. Mówię, raczej nie ma tu slotu i raczej się tego nie robi.
Mhm.
No ale z drugiej strony Bianchi nam jakby komunikuje, że no a kto ci zabroni? Jeżeli masz ochotę, proszę bardzo, dajemy ci taką możliwość.
Mhm.
Bagażnik podobnie.
Okej. Patrzę tutaj, jeszcze nie powiedzieliśmy o droperze. Jest oczywiście rower wyposażony w droper, dzięki czemu na zjazdach będziemy mogli obniżyć swój środek ciężkości.
Mhm.
Będzie się nam po prostu łatwiej też zjeżdżało, czy byśmy chcieli w łatwiejszy sposób sobie zsiąść z tego roweru, też przy zsiadaniu możemy sobie obniżyć, łatwiej będzie nam zsiąść z roweru.
Tak.
To też wyczytałem, że takie zastosowanie dropera jest <laughs> opcjonalne.
Powiem ci tak, patrząc na konkurencyjne rowery z tej klasy, znalazłem tańsze, tak?
No tak.
Znalazłem tańsze, jeżeli chodzi o sam goły osprzęt.
Mhm.
Może tam nie było baterii Boscha, ale załóżmy był lepszy osprzęt wsadzony w postaci lepszego napędu.
Mhm. Okej.
No i teraz pytanie, dlaczego mam wybrać Bianchi,
Mhm.
mając obok sprzęt, który jest tańszy?
No tak. Myślę, że tutaj też marka z wieloletnią tradycją, tak? No bo tu mamy jedną z najstarszych marek rowerowych, która ma duże doświadczenie w produkcji rowerów i też marka, która, to już wspomniałem na początku, robi rowery wyglądające ciekawie, designersko na pewno, no myślę, że są w czołówce, jeśli chodzi o design, jeśli ktoś lubi coś, co się wyróżnia, tak?
Tak. Powiem Ci tak, to komunikat jest jasny. Bianchi to prestiż, to marka, to dbanie wieloletnie o szczegóły. Tutaj rama aluminiowa ma tak pięknie zaszlifowane przy główce sterowej spawy, że wygląda jak karbonowa, a karbonową nie jest.
Spawy. Mhm.
Design i kolor, który no, przyciąga. Jest to rower, który dobrze wygląda nie tylko na papierze, ale i na szlaku.
Mhm.
Jest to rower, na którym wy jedziecie, tak, a inni się za wami oglądają.
No, często tak jest, że innych marek rowerów można spotkać kilka w dużym mieście w ciągu godziny nawet takich samych.
To jest duża, to jest też wartość dodana. Tak.
Bianchi, no jednak jest dość egzotyczne nadal, tak?
Także jeżeli chcecie mieć coś klasy premium, z wieloletnią tradycją, z tym kunsztem, rower, który się wyróżnia z tłumu, no to Bianchi jest właściwym wyborem naszym zdaniem.
Oto on.
I to nie tylko w modelu E-Vertic, ale i w większości, które Wam prezentujemy.
Mhm.
No co, dajcie znać, jak Wam się podoba ten sprzęt od Bianchi. Może jeździcie na takim sprzęcie, dajcie znać, jak Wasze wrażenia z jazdy. I to na dzisiaj wszystko w tym odcinku. Zapraszamy na kolejne. Hej!
One już niebawem. Cześć!